Po lewej stronie wyobraź sobie wesołe miasteczko. Po prawej burzę z piorunami. Po lewej wyobraź sobie atom. Po prawej galaktykę. Po lewej kroplę wody. Po prawej ocean. Po lewej zieloną puszczę tropikalną. Po prawej gęstą mgłę. Po lewej ugniatasz ciasto z błota. Po prawej lepisz bałwana. Po lewej dotykasz soli. Po prawej dotykasz ryżu. Po lewej nagle słyszysz gwizd odjeżdżającego pociągu. Po prawej gruchanie gołębi. Po lewej fale morza uderzające o brzeg. Po prawej ulubioną muzykę. Teraz po lewej stronie czujesz zapach sosen. Po prawej zapach świeżo zaparzonej kawy. Po lewej zapach lasu. Po prawej świeżo upieczonego chleba. Po lewej czujesz smak soczystego jabłka. Po prawej stronie smakujesz skórkę świeżo upieczonego chleba.